Dziecko kurwa bęc! Pojebany, pojebanie, wstańcie taniec, opętanie! To jest taniec, opętanie z wykręcaniem stóp! Cały pojebany klub robi łup, łup, łup! Cały pojebany klub robi łup, łup, łup!
Dziecko kurwa, a, a, lecimy tutaj kurwa. Dobra. Wkurwiony czołgista. Tym razem e, takim amerykańskim medem. E, chciałem kurwa tym, ale to już było. Mm, Myślałem, że, że jak będę nagrywał, to to w końcu coś wygram, bo mam na tym kurwa czterdzieści jeden procent zwycięstw. To jest po prostu porażka. Ja mam pecha do tego kurwa zjeba na osiemdziesiąt bitew, więc ultra żal. Ale teraz czymś kurwa mać. To i tak chuj. Zawsze na mausy mogło mnie wyjebać. No, załoga taka przeniesiona troszkę z Chaffiego go, bo go pierdoliłem. Eee, po prostu nie gram Chaffim, a, a cash mi się przyda na nową dziewiątkę eee, z nowej linii ruskich. Znaczy się taka już średnio nowa, ale powiedzmy, że nowa. Dobra, no to ja na tu zielone pojadę, no bo co innego. I zresztą zobaczymy, ile pojedzie na to zielone. Mhm. Ja chyba tu golda kurwa użyję, no dziesięć pestek, ale, ale po prostu ten czołg, no... Na ósemki jest mi ciężko. Nie, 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 nie wczułem się. Jest taki kurwa... Taki trochę, taka kup, kupa taka troszkę, taka kubka, o. No szkoda. Dobra, zobaczymy, co ten mały pyrdek wyświetli. Zobaczymy, ile też na tym zielonym kurwa pojechało. Dobra, ja tu nie mam żadnych podświetlających kurwa tych główien, więc, więc, więc jest tro-, tak trochę... Wow! Jest taki trochę żol. No, to jest taki typowy do walki jakieś w wentylacjach. Co jest kurwa mać? No dobra, już tam mnie strzelają, więc pierdolę to. O, dobrze, Is tu raszuje, to ja z nim tu kurwa pomogę mu. Eee... No, panie kurwa. Kto mi zapierdolił tam? Ej, ej, ej. Trzeba lowa rozpierdolić na szybkości. Tu jeszcze Rudy będzie mi bił. No kurwa mać!
I ty lepiej tam dobijaj. A ten co on odpierdala, bo ja nie wiem. Critical, kurwa! A, a. Dawaj, dawaj, dawaj. No. Right in S. No właśnie, wykorzystam to truchło. No będą mnie piplaki strzelały. Kurwa, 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 kurwa. Już na bazę wjechali. Już, kurwa, zesrajcie się. Ale widzę wygrana, więc, więc wkurwiony czołgisty nie będzie wkurwiony. Chyba ty tędy pojechałeś? Nie. Tędy widać rozjebane. Siema. LOL, w co ja żem zakurwił? No dobra, trzeba zbić troszkę kapka. Fuck yeah. U. Ha ha. Ha ha ha. Penetration. Dobra, to już kurwa normalne założę. Chyba że Lowe z... w końcu się obróci nie dupą, tylko kurwa. W ogóle co on odpierdala teraz, tak patrzę sobie. Jebane wagony P K P pierdolone. No zawsze kurwa coś z tym P K P pierdolonym w dupę kurwa kopanym. Co ten Lowe? Skąd on jest? Co to za flaga kurwa? Kambodża kurwa? Co on tu? Ty, no takiej akcji dawno nie widziałem. O, ładnie. Pepe, pere, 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 surprise. Pere, o, już tak szybko? No niewiele zrobiłem, ale to, to przynajmniej team taki ogarnięty się trafił. Chociaż wiadomo, no to nie jest takie fajne. Jak się... O, on the top. U, o. Jak się ten... No te golowe, kurwa, przekopałem, dzięki temu troszkę nabiłem sobie expa. Ka... O, kasę straciłem, no tak, przecież gold, jak noob. Ale ten, myślałem, że ten lowe się ogarnie, więc wolałem być po prostu przygotowany, nie? Dobra, to, to tyle, kurwa, wygrana i, i chuj w dupę, nie? Dobra, to ja jeszcze sobie z osobna, chyba jeszcze jeden sobie nagram, tak dla szybkości. O!